Kogo?
E, dobra, Wayne ma.
Dobra, ja, ja cisnę już w tym momencie. Shit!
Kurna! Jeszcze mi ucieknie!
Dlatego to ty mi lepiej nie mów. Pa, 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 pa. Mm, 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 mm.
Ajajaj, nie zauważyłem życia.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Się zastanawiam, czy kupić e, buty do skróconej regeneracji, czy ten. Zmniejszenie efektów.
Buty do... nie wiem czego. Nie lubię, znaczy nie, nie ogarniam Raven zbytnio.
Dobra, kupuję te do regeneracji, szybciej będę.
No chyba ją zgięło, no. Ale fail.
Nas czeka.
Zasuwaj tutaj.
Wow.
Dobra, pociśniemy ją, pociśniemy ją, ale to...
<clears throat> A co właściwie robią te grzyby?
Zabierają mi sporo życia.
A, ładniej. Uciekaj! Ja sobie z niej poradzę.
Jaki pisk, człowieku.
Normalnie jak dziewczynka.
No ba.
Własnych błędach.
Tara, pa, parara.
Ile możesz rozmieszać grzybów?
Ile chcę.
Ostrze odzwierciedla swoją.
Hmm, fajnie.
Mogą, stoją do, y, przez max dziesięć minut.
Moja wędrówka była długa. Jak mam postąpić?
Wayne idzie. Postaw grzybka.
Spokojnie.
Nie zatraciłam ducha.
Ała, ała, ała. Nie bijcie mnie. Cholera, nie wiedziałem, że to działa też na miniony.
No działa, działa. <laughs> I zrobiłem.
Rumble idzie.
Ale szkoda nie lat, bo tam też grzybek. O shit. O nie, kurde! No za silne jak to gówno.
Wkurzające u niego jest to szybkie, dziwne latanie.
Hmm.
Wspomnienia przeszłości.
Ale nasz turet ma prawie pełne ży- no dobra, pełne życie, połowę życia, a ich mniej troszkę. Dawaj, dawaj, dawaj!
Sorry, zgapiłem się.
Nie mogą pozostać bez kary. Nie mogą pozostać bez kary.
Dobrze, bardzo ładnie. Tutaj bardzo ładnie.
Idę pocisnąć im trochę turet.
Ale znowu
Cholera, jeszcze miniony się przypamiętały. Krzywe genitalia.
Czy?
Cholera!
No nie!
I ci między oczy. Czas na poty.
Moja wędrówka była długa.
Aj, nie wiem czemu tego użyłem. Gdzie ty jesteś? Aha, w bazie.
No. Ja tam ciśniemy ich, trzeba przyznać trochę.
Trochę.
Na szczęście ten Rumble... Znaczy, itemy kupuję dobre, ale nie ogarniam go za, za dobrze. Więc tu mamy farta, bo gdyby ogarniał, to byśmy już to przegrali. Bo nafidowany to...
Nafidowany Rumble to zły Rumble.
<laughs> Mało powiedziane. Dobra, ja się skampię. Moim dziennym.
Ćwiczysz do koda?
Co?
Ćwiczysz kampienie na, w, do koda?
Tak.
<laughs>
To trzeba mieć opanowane.
Ucz się na własnych błędach.
Ćwiczyć kampienie przy każdej pierwszej lepszej okazji. <laughs> Nawet w LoLu.
No. No nie wszedł mi w grzybka, no co za cham.
Ogień zwalczaj ogniem.
Nie podchodzi, dobra.
Ej, weź, bo on mnie pociśnie.
Moje ręce są
O kurde.
Dobra, nie, nie dam, nie dam ci powiem.
Ja przebudziłam się.
Jezus! Ale... Kurwa! No stary!
<laughs>
Pierdoliłeś! Więcej się nie ratuje. W dupie to mam, więcej nie masz. Zero! Zero! Możesz błagać mi na kolanach i tak się nie uratuje.
Nie, to było epickie. <laughs> Ja to mam nagrane.
Przeszłości.
Tak czy siak, nie mów się. Giń.
<laughs> Sorki. Ale nie mogłem się powstrzymać przed użyciem ulti. Zresztą skąd pewność, żebyś zdążył mnie uratować?
Jaki konflikt nas...
No bo zdążyłem, bo mu rzuciłem taki czar, który yy, każdy jego atak przez nie wiem ile, przez dwie i jedną czwartą sekundy yy, nie trafia.
Aha.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Takie pudełko. E, to gnój. Nie wyrobiłem. Aha, minion na jednego hita, super.
Wspomnienia przeszłości.
Kurde, co on tak szybko?
Dobra, niech cię biją, ja ci nie pomagam.
Ej, to jest w końcu gra zespołowa, przepraszam cię bardzo.
Nie zatraciłam ducha.
Przecież ty masz pięć, pięć na dwa na cztery, ja mam sześć na dwa na cztery.
Ty wiesz, że ten mój jeden grzybek zadaje czterysta dwadzieścia osiem damage'a? Ha?
Nie, nie wiedziałem.
To już wiesz.
Moja wędrówka była długa.
A mogę siedzieć. Ja tego kompo użyłam na szybko, potem biorę E i spierniczam za miniony.
Jaki konflikt nas czeka?
Się zastanawiam, czy pocisnąć Rumbla, czy go nie pocisnąć. Na pewno by mi się udało.
Ale zginiesz.
Posuniemy się dalej. Nie mogą pozostać bezkarni.
Nie skomentuję.
<laughs> Riven forever.
Bez wahania.
Dawaj tego, tego tureta i tyle.
Bije mnie, bije mnie. Z ciebie też bije.
No i co z tego? Dawaj tureta.
Ręce są wspomnieniem.
Jak ty żeś to zrobił? No weź się lecz, człowieku!
Normalnie. Riven jest zajebista. Człowieku, ja teraz na nią zbieram.
Polecam nie grać. Tak, miałeś zbierać na Malzahara, ty to zbierasz na wszystko, co pole
No żebyś wiedział, będę zbierał na wszystkie postacie.
To jest bardzo dobry pomysł.
A łać, Kog'Maw. Skurczysyn.
Choć tutaj już po prostu się nas boją.
Swoją drogę.
Chodź tu do mnie pomóc mi.
Kiedy to wrzucisz? Dzisiaj chyba, nie?
Dzisiaj podejrzewam, jak e, nakręcimy to, nie wiem, może jeszcze coś jeszcze, to ten, po prostu wezmę to, zmontuję, wyrenderuję i wrzucę, żeby się ten mm, przesłało, jak będę się uczył.
Czy... Dobra. No dobra.
<clears throat>
Ty się uczył, haha.
No wiesz, czasem się przydaje trochę nauki.
Ej, ciśniemy ich tam. O kurwa, trzech.
Do tyłu! Dzięki, Wayne.
Przecież ja ci pomagam, czego ty chcesz?
No ale nie, po, mówię Wayne, bo mnie odepchnęła. <laughs> Tak chamsko.
A, dawaj gnoja.
Dawaj, no ja.
Jeb się!
<laughs> Też cię kocham.
Konflikt nas czeka.
Możesz sobie kupić jakiegoś lifestyle'a i tyle.
Służyć wyższemu dobru.
<laughs> Ja obstawiam, że oni wezmą ten surrender.
Czas rodzi
No weź, rozwaliłeś mi go.
Przywoływacz się rozłączył.
Ty weź, nawet nie wiedziałem, że mają Riven.
Ja też nie.
Wszyscy teraz będą wychodzić, nie? Jestem zbyt zajebisty.
What the hell?
Jakie what the fuck? <laughs>
<laughs> Dobra, takiego czegoś to jeszcze nie widziałem.
No nie, no, jestem zbyt zajebisty, żeby mogli oni to ogarnąć.
Ucz się na własnych błędach.
Wszyscy mu wychodzili, został tylko Xerath.
Idę go rozwalić. Znaczy nie, teraz jeszcze ktoś jest.
Ktoś jeszcze. No wiesz, ja jestem już dość dobrze wyfidowany, ty też.
Przez ciebie. Ja jeszcze się tam zabić, ale wszystkie żeśmy z K S. Dobra, nie wszystkie, ale większość.
No większość tak, teoretycznie. Kog'Maw będzie lazł tutaj.
Moje ręce są splamione.
To dobrze.
A dobra, chodź pociśniemy Rumbla.
Kogo?
No Rum Rumble, y, Xerath i ten Kog'Maw jeszcze są.
Sam wybierz swoją drogę.
Dobra, ej, help.
No idę!
Help! Tak, co ty robisz u nich na plecach? A dlaczego ja zginę? O kurwa.
Bo za wolno łazisz.
Bo ty za wolno, kurwa, łazisz! No zginiesz, tyle ci powiem.
Nie ma innej drogi.
Ha, i dobrze ci tak. Jak ty to przeżyjesz, to ja po prostu...
Nie zatraciłam ducha.
Kur...
<laughs>
Mać. Czemu ty masz takiego zajebistego laka, człowieku? Weź się ogarnij.
Ja mam po prostu tak zajebistego skilla, człowieku.
Już mnie nie denerwuj lepiej. Lepiej zrobisz.
Jestem zbyt zajebisty, żeby mogli to ogarnąć. Teraz tylko na... To przeskok muszę zbierać.
Ech.
Jak to ja ładnie nazywam. Kuma mnie trochę pocisnął. Tak samo Rumble. Cholera. O, mam flesza. Spoko, dam radę. Na co ja zużyłem ten? No i leć, kutwo!
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Jak dla mnie moglibyśmy nawet iść teraz na tego, na Barona.
No, w sumie moglibyśmy.
No what the fuck?
Wspomnienia przeszłości.
Widocznie klikam coś, nie wiem.